Dzień dobry, Robert Walenciak. Szanowni Państwo, zachęcam do lektury przeglądu. Piszemy w nim, zastanawiamy się w nim, jak zrozumieć otaczający nas świat, tę szaloną i brutalną, okrutną wojnę, czy też zachowania polityków czasami absolutnie dziwne i absolutnie też wydawałoby się szalone. Piszemy o Smoleńsku, bo Smoleńsk wraca i w Warszawie znów będziemy mieli wielką manifestację. Choć nic, żadne nowe fakty dotyczące katastrofy smoleńskiej się nie pojawiły. Więc po cóż Kaczyński znowu gra Smoleńskiem? Piszemy oczywiście o wojnie. Marcin Ogdowski zastanawia się, co będzie zwycięstwem dla Rosji, a co będzie zwycięstwem dla Ukrainy. Piszemy też o języku wojennym, o propagandzie wojennej. Jest wspaniały wywiad Małgorzaty Szczepańskiej-Piszcz z profesorem Rafałem Zimnym. On tłumaczy, jak wygląda propaganda wojenna, jak się mówi na wroga, jak się mówi na przeciwnika, jak się chce go zohydzić. To bardzo ważne, to pomoże nam zrozumieć język, który sączy się zewsząd i nas atakuje. Grzegorz Kołodko, profesor Grzegorz Kołodko i nasz dziennikarz Marek Czarkowski w dwóch tekstach zastanawiają się, ile zapłacimy za wojnę, ile to będzie nas kosztowało, ile będziemy musieli płacić więcej za chleb, za benzynę, za energię. I jak politycy próbują swoją nieudolność zwalać, swoją nieudolność w polityce gospodarczej zwalać na wojnę. A Jakub Dymek zastanawia się, po co nam lewica. O przyszłości lewicy piszemy również w przeglądzie i zachęcam Państwa do lektury tego naprawdę bardzo udanego numeru.